Choroba alkoholowa jednego członka rodziny dotyka cały system rodzinny. Możemy powiedzieć tak metaforycznie, że jest to rodzaj tańca, w którym cały system rodzinny zaczyna tańczyć wokół osoby uzależnionej. To, co się dzieje w domu, to, co się dzieje w rodzinie, często uzależnione jest pod okresy picia czy nie picia osoby uzależnionej. Czym jest w ogóle współuzależnienie i kiedy mówimy, że osoba żyjąca z osobą uzależnioną jest współuzależniona? Czasami w takich potocznych rozmowach osób, które nie mają za dużo wspólnego z tematem uzależnienia, pojawia się stwierdzenie, że osoby współuzależnione są również uzależnione od alkoholu. I tutaj potrzebuję powiedzieć, że nic bardziej mylnego. Czasami oczywiście zdarza się tak, że osoba współuzależniona może pić z osobą uzależnioną, ale zdarza się to bardzo mocno sporadycznie i często to wynika z jakichś różnych mechanizmów, strategii ograniczania picia osoby uzależnionej. Na przykład osoba współuzależniona może myśleć o tym, że jeżeli napije się z osobą uzależnioną, to wtedy osoba pijąca spożyje mniej alkoholu, więc przez to może zostać uchroniona przed skutkami alkoholizmu. Najczęściej jednak zdarza się tak, że osoba współuzależniona jest zła na alkohol. Przypisuje alkoholowi sprawczość za to, co się dzieje jakby w rodzinie, co się dzieje w małżeństwie, co się dzieje w całym systemie rodzinnym. Więc w związku z tym ta złość na ten alkohol często jest takim elementem, że osoba będąca w relacji z osobą uzależnioną nie pije, czy też doświadcza jakiegoś rodzaju złości. Mówiąc o współuzależnieniu, warto powiedzieć, że współuzależnienie jest koncentracją swojej energii, swoich sił, swoich wszystkich sił witalnych danego, związanych jakby z naszym życiem, na koncentracji na osobie uzależnionej, na koncentracji na tym, żeby osoba uzależniona przestała pić, Nawet samo poczucie, czy to jak się czujemy, często jest uzależnione, czy nasz uzależniony jest pijany, czy nie, czy mam sprawczość, często jakby z tym jest utożsamiana, czy mnie kocha, czy nie kocha, ile jestem warty, ile jestem warta. Jeżeli bliska mi osoba nie pije, to często to poczucie wartości, czujemy, że jesteśmy szczęśliwi, że jesteśmy wartościowi, ale jeżeli nasz uzależniony się upije, straci kontrolę, co jest rzeczą całkowicie naturalną przy chorobie uzależnienia, często osoba współuzależniona bierze, że to jest jakby jej wina, że to ona nie jest wystarczająco dobra, żeby uchronić osobę uzależnioną od picia, że nawet osoba uzależniona nie jest w stanie dla nas skończyć z piciem. Współuzależnienie to ciągłe poszukiwanie wyjaśnień i usprawiedliwień związanych z piciem osoby uzależnionej. Ukrywanie problemu, tuszowanie, czy też minimalizacja skutków picia jest czymś bardzo często spotykanym w relacji osoby współuzależnionej z osobą uzależnioną. Często tak naprawdę my na siebie bierzemy na swoje barki odpowiedzialność za picie, co jakby powoduje, że osoba uzależniona cały czas nie ma konsekwencji swojego picia, a cała odpowiedzialność i wszystkie konsekwencje spływają na osobę współuzależnioną. W miarę postępu uzależnienia osoba współuzależniona stara się jakby kontrolować coraz bardziej osobę uzależnioną poprzez wylewanie alkoholu, poprzez dzwonienie do pracy, poprzez tłumaczenie przed rodziną, bliskimi, szefem w pracy tego, dlaczego na przykład nasz małżonek lub małżonka nie zjawiła się w pracy, zapraszając do tego tańca współuzależnienia cały system ludzi, którzy zaczynają wikłać się w coś, co możemy nazwać wzmacnianiem alkoholizmu, tak? Bo alkoholizm jest chorobą związaną z brakiem kontroli, a jeżeli my przyjmujemy na siebie tą kontrolę, to wtedy osoba uzależniona może bezpiecznie i komfortowo pić alkohol. I sobie myślę, że jeżeli zaczynasz orientować się i doszukiwać u siebie tych cech, które przed chwileczką tutaj Tobie przedstawiłem, to jest taki dobry moment, żeby zaprosić Ciebie do tego, żebyś szukał, szukała dla siebie pomocy. Ja myślę, że jedną z takich ważniejszych elementów wychodzenia z współuzależnienia jest zobaczenie sytuacji psychologicznej, w której się znajduję. Zobaczenie i zauważenie problemu, zauważenie tego, jakie koszty ponoszę, będąc w relacji z osobą uzależnioną. Jest to też taki dobry moment, żebyśmy mogli zobaczyć, gdzie my jesteśmy w tym wszystkim, gdzie jesteśmy my w tej relacji, czy relacja z tą drugą osobą jest skupiona na procesie picia i niepicia naszej najbliższej osoby, czy też nasze potrzeby, nasze pragnienia, nasze marzenia są realizowane. A może jesteś już na etapie, kiedy trudno jest tobie zdefiniować swoje własne potrzeby i marzenia, a jedynym marzeniem, które jest, to jest to, żeby ta najbliższa osoba przestała pić. I to jest taki dobry moment na to, żeby poszukać dla siebie bezpiecznego miejsca, w którym będziesz mogła popatrzeć się na siebie, na to, jakie masz potrzeby, jakie masz pragnienia, czego się boisz, a może u ciebie występują już różnego rodzaju choroby somatyczne, nerwica, lęki, napięcia, depresja. To jest taki dobry moment na to, żeby poszukać dla siebie przestrzeni, w której będziesz mógł odkrywać siebie na nowo, poznawać swoje potrzeby i znajdować taką przestrzeń do tego, żeby znajdować swoją wewnątrz sterowność, żeby nie być sterowalnym przez alkoholizm bliskiej nam osoby, czy też inne osoby, co one powiedzą, ale żebyśmy mogli sami stanowić o sobie, o swoich potrzebach, pragnieniach, o tym, co chcemy zrobić, a czego może się boimy, bojąc się, co zrobi osoba uzależniona. Dlatego potrzebuję Tobie jakoś powiedzieć teraz to, że nie trać siebie, staraj się znajdować w tej sytuacji, w której jesteś, momenty na to, żeby pamiętać o sobie i żeby znaleźć przestrzeń na to, żeby móc bezpiecznie się odkrywać.
Aktualnie w ofercie wielu placówek można znaleźć ofertę dla osób współuzależnionych. Zarówno w poradniach uzależnień, możemy znaleźć zarówno poradnie uzależnień, jak i poradnie uzależnień i współuzależnień. I często te poradnie posiadają również swoją bogatą ofertę dla osób współuzależnionych. Często takie organizacje jak nasza na przykład też świadczą różnego rodzaju usługi i pomoc dla osób współuzależnionych, czy w postaci grup wsparcia, kiedy możemy usłyszeć i zobaczyć, jak inni doświadczają współuzależnienia, zobaczyć, jakie mamy wspólne mechanizmy, zobaczyć, jakie mamy wspólne strategie. Więc jedno to są grupy wsparcia, ale drugim elementem to jest też pomoc indywidualna, pomoc psychologiczna, psychoterapeutyczna, psychiatryczna, gdzie możemy przez chwilę wspólnie z terapeutą czy psychiatrą zastanowić się nad tym, co możemy zrobić dla siebie, dla swojego dobrostanu psychicznego, dbając o to, żeby minimalizować lęki, napięcia, stresy, więc myślę, że tych ofert różnych placówek jest sporo, więc tak sobie wyobrażam, że nie musisz być sam. Możesz zawsze też zadzwonić do nas pod numer telefonu zaufania, gdzie bezpłatnie możesz porozmawiać z nami, psychoterapeutami, psychologami i porozmawiać o tym, co takiego chciałbyś zrobić, chciałabyś zrobić, czego się boisz, jakie masz obiekcje. I sobie myślę, że naturalnym jest to, że czasami może się pojawiać ten lęk i strach przed sięgnięciem po pomoc czy po wsparcie, ale potrzebuję Ciebie jakoś zachęcić, że jest to przestrzeń, w której możesz odkryć siebie i możesz znaleźć dla siebie dobrą osobę, przy której poczujesz się bezpiecznie i wspólnie z którą będziesz mógł, mogła zastanowić się nad krokami, które chciałabyś podjąć w swoim życiu, lub po prostu zastanowić się nad sytuacją, w której jesteś.